15, 10, 5, 4 jest, 3, 2, 1, ogień.
Daj.
4 minus prawy długi, 80, hamowanie 3 lewy, nie wypuść drzewa, 40, 6 prawy, wyjście szczytem, zostań, 40 za szczytem, lewy krótki, 60 prostój, pełne hamowanie za szczytem 4 minus prawy, 60, hamowanie 3 plus prawy przez szczyt syf, 100, hamowanie i za szczytem 4 lewy, za szczytem 4 lewy, 70, pełne hamowanie i za szczytem 2 plus lewy, zły, 40, szczyt lewą do pełny prawy, 80, prostój piano, już pełne hamowanie, prawy podwójny, do za szczytem nie widać, jeden hak lewy z drogi.
Nie spóźniaj, Przemciu.
4 lewy, do hamowanie do 2 minus prawy podwójny, zacisk, wyjście nie ciąć, 70, hamowanie 4, 4 minus lewy, wyjście szczytem nie ciąć, do za szczytem prawy krótki, pełne hamowanie, do nie ciąć 2 plus lewy, do 2 prawy nie ciąć, 34 minus lewy, 42 plus lewy,
Syf. 3. Tamten lewy.
3 jest, 54 minus na 3 plus lewy samp, 44 plus prawy, 34 lewy nie ciąć, 60 jebane piano, 2 lewy, absolutnie nie wypuść, do 3 prawy, do 4 lewy plus nie ciąć, 54 plus prawy przez szczyt przyciąć, do lewy, 30 późno 4 prawy przez szczyt przyciąć, 100 prostój, hamowanie 3 plus lewy, 40 pełne hamowanie nie ciąć, 2 minus prawy nawrót, nie wypuść, do lewy krótki, hamowanie do 2 prawy nie ciąć, 20 hamowanie 2 minus lewy, 50, 3 plus lewy, nie wypuść sam, do prawy krótki, do 5 lewy wyjście szczytem, 70 pełne hamowanie nie ciąć, 2 plus lewy bardzo długi, 2 plus lewy bardzo długi nawrót, 80, 4 minus prawy bardzo długi, 4 minus prawy bardzo długi, 30 hamowanie 2 lewy nie ciąć, 2 lewy nie ciąć, do 2 plus prawy, 40, 3 plus prawy może przyciąć, 64 minus prawy na główną, mega syf, 40 hamowanie 2 plus lewy długi, 2 plus lewy długi, 45 minus lewy, 100, hamowanie przed szczytem, zanim 32 plus lewy bardzo długi, 2 plus lewy bardzo długi, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, 130, 3 plus na 4 minus prawy, 3 plus na 4 minus prawy, 160, hamowanie 2 plus prawy nie ciąć, 2 plus prawy nie ciąć, 40, za szczytem 4 minus prawy przyciąć, 100, 6 prawy krótki, 70, jebane piano, 4 plus lewy, pełne hamowanie, za szczytem zacisk do 1 plus lewy nawrót, za szczytem zacisk do 1 plus lewy nawrót,
Dalej. Syf.
160, późno 4 minus prawy zacisk, późno 4 minus prawy zacisk, już pełne hamowanie, 30 i za szczytem 20, późno 2 prawy. Późno 2 prawy. 200 prostój. Hamowanie 3 plus prawy przez szczyt.
Troszkę ciszej mów.
3 plus prawy przez szczyt. 40 prostój, prawy krótki nie ciąć. Do nie ciąć 2 plus lewy długi otwarty. 2 plus lewy długi otwarty. 75 lewy. Do 5 minus prawy. 5 lewy do 5 minus prawy. 60 hamowanie. Za szczytem 4 minus prawy. Wyjście szczytem prawą dno. 70, 6 lewy. 150. Już pełne hamowanie 4 minus lewy, 42 plus prawy na most syf. 80, 2 minus lewy syf. 2 minus lewy syf, 80. Hamowanie, 6 lewy wyjście szczytem 200, 6 lewy wyjście szczytem 200. Hamowanie za szczytem 3 plus prawy. Za szczytem 3 plus prawy. Zacisk do 2. Zacisk do 2. Przechodzi 4 plus prawy długi, zacisk do 3 minus. Do 3 plus lewy. 40 pełne hamowanie, 1 hak prawy syf, za słomę. Za słomę, syf. Do 3 lewy. 40. 3 plus lewy. Hamowanie do 3 minus prawy na mostek. Do 3 minus prawy na mostek. 100. Shamuj 4 minus lewy. Shamuj 4 minus lewy, 100. Pełne hamowanie na szczycie 2 lewy. Pełne hamowanie na szczycie 2 lewy. Ciąć. Przechodzi 6 lewy długi. Do na szczycie 6 prawy krótki. Do 6 lewy długi. 80 piano. 6 prawy krótki, już pełne hamowanie.
Czekaj.
43 prawy krótki zacisk. Do 1 prawy nawrót ciąć. 3 prawy krótki zacisk. Do 1 prawy nawrót ciąć. Dokładnie. 35 lewy do 5 prawy szczytem. 80 lewy krótki zacisk do 2 minus nawrót. Lewy krótki zacisk do 2 minus nawrót. Wyjście może ciąć. 50, uwaga, szczyt lewą, 50, 6 prawy krótki, 40 schamuj, 4 minus prawy, ciąć syf, wyjście szczytem dno, 60 prostój, pełne hamowanie, późno 3 prawy, może ciąć Meksyk, hamowanie do 2 plus lewy, 2 plus lewy, 40, 4 plus prawy długi, do 5 lewy długi, schamuj, na szczycie zacisk do 4, na szczycie zacisk do 4, 40, hamowanie 3 plus prawy, do już pełne hamowanie, do już pełne hamowanie 3 minus lewy, do uwaga nie widać 1 prawy z drogi, Tu jestem prawy z drogi. 34 minus prawy, 50, za szczytem 6 prawy, 100 prostój, spadanie. Hamowanie 3 plus lewy. Hamowanie 3 plus lewy. 60 szczyt, 40 pełne hamowanie, 3 lewy nie ciąć, 3 lewy nie ciąć, 86 lewy krótki, pełne hamowanie, 54 minus prawy długi, 54 minus prawy długi, 40 i za szczytem 6 lewy, 140 podbija, pełne hamowanie 3 plus prawy, pełne hamowanie 3 plus prawy, pełne hamowanie 30, za szczytem 3 lewy przyciąć, za szczytem 3 lewy przyciąć do 4 prawy, 70, wykurwiste piano odpuść, już pełne hamowanie 4 plus lewy do 2 prawy, 31 lewy nawrót, 1 lewy nawrót, 60 lewy krótki, pełne hamowanie do 1 prawy nawrót, lewy krótki, pełne hamowanie 1 prawy nawrót,
Minus prawy. Bardzo krótki ten lewy. Do 0 prawy nawrót.
70 jest, jest. Już hamuj, odpuść, 3 plus prawy syf, pełne hamowanie, 1 plus lewy nawrót, podwójny na mostek, 31 plus prawy, 22 minus lewy opór ciąć, do pełny prawy, 80, 6 lewy, 250, hamowanie 3 plus na 4 minus lewy, 3 plus na 4 minus lewy, 120, 6 prawy krótki, 6 prawy krótki, 160, późno 2 plus na 3 minus prawy długi nawrót, 2 plus na 3 minus prawy długi nawrót, otwarty, 84 minus lewy, 4 minus lewy, 100,
4 minus. Syf.
hamowanie 1 plus prawy nawrót, 100, 4 lewy, 250, hamowanie 3 plus lewy, hamowanie 3 plus lewy, 100, hamowanie późno 2 minus lewy nawrót, może syf, 2 minus lewy nawrót, może syf, bez syfu, 70, 3 plus prawy długi, syf, 200, na szczycie 4 minus prawy, 4 minus prawy, 75 prawy do 6 lewy,
Bez.
180, 3 plus na 4 minus lewy długi. 3 plus na 4 minus lewy długi. 100, 3 plus lewy długi. 3 plus lewy długi. 80, pełne hamowanie, 2 prawy, bardzo długi nawrót. 2 prawy, bardzo długi nawrót, syf.
Mega syf. Jeden prawy. Mega syf.
Jest, 74 lewy długi.
Mega syf mamy, tak?
Mamy mega syf. 120. Hamowanie, objazd wysepki. 2 minus lewy z drogi, za przystanek, do 1 prawy. 60. Szczyt dno, 140. Za szczytem prawy 6. 6 prawy, przepraszam, 120. Pełne hamowanie, za szczytem 3 plus lewy. 140, hamowanie 3 plus prawy, syf.
Na 4 minus.
3 plus prawy syf, 150. 6 prawy krótki. 100, hamowanie 4 lewy plus. 4 plus lewy, do 5 prawy, do 5 prawy, 90 piano, już pełne hamowanie, prawy krótki do 1, 1 plus lewy nawrót.
Bez hamowania.
Bez hamowania ten 4 masz. 100, 6 lewy, 100, pełne hamowanie podbija, 1 plus prawy nawrót, syf ślisko. 250, schamuj 4 plus lewy, schamuj 4 plus lewy, 85 minus lewy, 60, schamuj 4 lewy, schamuj 4 lewy, 70, 6 lewy krótki, 80, już hamowanie 4 plus lewy piano, 4 plus lewy piano, pełne hamowanie 63 minus prawy. 3 minus prawy tu jest, 180, 6 prawy, 6 prawy, 84 plus lewy, hamowanie zacisk do minus, 4 plus, zacisk do minus, 60 zaraz wysepka, już hamowanie 4 minus lewy na most, pełne hamowanie do prawy krótki, 40 0 lewy z drogi, do 1 prawy, do pełny lewy, do 6 prawy, 60, hamowanie 3 plus prawy, syfek, przechodzi 5 prawy, 60, hamowanie 3 plus lewy na most z uwagą, 3 plus lewy na most z uwagą, 70 prostuj 6 lewy, 100, 6 prawy krótki wypuść, już pełne hamowanie 54 minus prawy krótki, 32, 2 plus lewy długi, 2 plus lewy długi, do 4 prawy, już hamowanie, do nie ciąć 2 plus lewy na most, do hamowanie 3 minus prawy, do 4 minus na 3 lewy, już pełne hamowanie, 20 nie ciąć, 1 prawy z drogi, jebany sam, do 0 opór prawy, 30, przyciąć 2 lewy,
Podbija na tym hamowaniu do lewego. Dawaj. Syf.
50 piano, 4 lewy, nie wypuść dziura, 4 lewy, nie wypuść dziura, hamowanie do 3 minus prawy, przez szczyt długi otwarty, przez szczyt długi otwarty, 140, 4 minus lewy, hamowanie zacisk, 4 minus lewy, hamowanie zacisk, 53 lewy ciąć. 3 lewy ciąć, do nie ciąć, 3 minus prawy długi, wyjście długim szczytem,
2, 2, syf.
jest 2, 20, pełne hamowanie, 1 na 2 lewy,
Syf.
do pełny prawy, jest syf, 30 hamowanie na szczycie, 1 prawy minus, nawrót, nie ciąć bardzo ciasno, 30, 3 minus lewy długi, do pełny prawy, do lewy, 60, hamowanie i za szczytem 3 lewy długi, 50, partia odpuść, hamowanie, uwaga, nie, absolutnie nie ciąć 2 prawy, absolutnie nie ciąć 2 prawy, 40, pełne hamowanie, piano, 2 prawy, zacisk do 1, 2 prawy, zacisk do 1, przechodzi 5 prawy, hamowanie do 2 minus lewy, do pełny prawy, wyjście szczytem, 20, uwaga, nie ciąć, 3 minus prawy, 3 minus prawy do lewy, do hamowanie, do 2 plus prawy, nie ciąć, 40 prostój, szczyt, pełne hamowanie, 21 minus lewy z drogi, przechodzi 4 plus lewy, spadanie, 70, jebane piano, już pełne hamowanie, lewy krótki do 1 minus prawy nawrót, 1 minus prawy nawrót, przechodzi 3 prawy nie ciąć, hamowanie do 1 lewy nawrót, nie ciąć, do 4 prawy, 30 hamowanie 3 minus lewy, hamowanie 3 minus lewy, 30 już pełne hamowanie lewy, do 2 prawy nie ciąć, 2 prawy nie ciąć, 30 już pełne hamowanie, do prawy nie ciąć, do prawy ciąć, do 1 plus lewy długi nie ciąć, nie ciąć tu, hamowanie do nie ciąć 1 plus prawy, hamowanie do 1 plus prawy, 20, nie ciąć 1 lewy, nie ciąć 1 lewy, 30 piano, pełne hamowanie, 2 plus prawy, do 1, nie ciąć 1 lewy, 30 pełne hamowanie, prawy krótki zacisk, do 1 minus prawy na mostek, do 1 lewy opór, do pełny prawy, 100 prostój, hamowanie 4 minus lewy nie wypuść, 4 minus lewy nie wypuść, do 4 prawy, 80 hamowanie i za mostkiem 3 prawy długi mega syf.
1. 1 syf. Podbija ten lewy. Mega gnój.
3 prawy długi mega syf, za metą jesteśmy.
Wyłącz stage'a.
Brawo. Dobra.